Rok temu w tym miejscu, jak rozmawialiśmy, powiedziałeś, że auta chińskie wyrzucą europejski rynek za dziesięć lat. Podtrzymujesz to?
A widzisz halę? Byłeś tu, byłeś tam, byłeś tam, tam? No.
Byłem.
Nie myliłem się i to było, i to, i to się zdarzyło w rok. To jest nieprawdopodobne. Rok temu jak Volkswagen, cała grupa V A G wyszła z tych targów, w to miejsce naturalnie wlały się marki chińskie i w tym roku jest repeat plus dokładka.
I jakościowo te auta są
Normalne. No ja rozebrałem kiedyś M G u siebie na warsztacie, zdjęliśmy dywany, fotele, jakieś tam elementy osłonowe pozdejmowaliśmy. To jest normalnie zrobione auto, tak jak, tak jak się robi dzisiaj samochody. Tam nie ma nic lepszego, nie ma też nic gorszego. Tam, gdzie ma być mastyka, to jest mastyka, tam, gdzie ma być przelotka, jest przelotka, gdzie ma być przewód w peszlu, jest w peszlu. Jest po prostu tak, jak być powinno zrobione auto. Tylko jest, kurde, siedemdziesiąt procent tańsze.
rewelacja.
No to powiedz to w Volkswagenie.
No, muszą, muszą sobie poradzić z tym. Ja jak dostaję informacje prasowe z, od koncernów europejskich, to tam są same ogólniki, że sobie może poradzą, może poradzą, zrobią to, a tak naprawdę konkretów tam nie ma.
Przespali ostatnie piętnaście lat, sobie nie poradzą. To żebyśmy to zdefiniowali do końca.